Zasadniczo to właśnie w nazwach danej miejscowości, czy w nazwie danej miejscowości możemy, możemy odczytać, choć czasami nie jest to oczywiste i proste, to dlaczego dana miejscowość nosi taką, a nie inną nazwę. I to jest niezwykle ciekawe, jaką ma historię i co, że tak powiem, stoi u zarania dziejów tej, tej miejscowości. Z Bełchatowem jest podobnie. A może na początku opowiem o tym, jak historycy w przeszłości, historycy badający historię Bełchatowa, widzieli, widzieli początki naszego miasta i, i właśnie tę, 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 tę nazwę, ten toponim Bełchatów. Chyba takim, na którym najczęściej bazujemy, jest Apoloniusz Zawilski. W książce poświęconej historii Bełchatowa na pierwszych stronicach pisze o tym, skąd Bełchatów i skąd, skąd ta nazwa, i już wtedy pisze, że jest to kwestia dość, czy mogąca być dość sporną i nie do końca, i nie do końca wyjaśnioną. Ciekawe jest to, do jakich konkluzji doszedł Zawilski, analizując źródła historyczne, bo uważał, czy stwierdził w pewnym momencie, że słowo Bełchatów i pochodne słowa, czy pochodzenie słowa Bełchatowa może wiązać się z dość dalekimi przybyszami, bo z Tatarami. On podaje dokładnie przykład. Pisze, że po przegranej przez wojska polskie bitwie pod Legnicą, po śmierci księcia Henryka Pobożnego, część tych Tatarów, która no, tego rozgromu polskiego wojska dokonała, została tutaj. Jakaś niewielka grupka przyjechała, postanowiła się osiedlić. No i, postanow- i, i, i postanowiła się osiedlić między innymi, między innymi w okolicach Grocholic, jakby nie było miejscowości znacznie starszej od Bełchatowa, co potwierdzają źródła, źródła historyczne. Mówię tutaj ciągle o tym, co pisze Zawilski. No i z uwagi na to, że ci przybysze posługiwali się no, wymową, która nie była zrozumiała dla autochtonów, czyli dla ludzi mieszkających tutaj, mówili może bełkotliwie, no to od tej mowy, od tego bełko, bełkotliwego sposobu mowy mogłaby pochodzić po części nazwa Bełchatowa. Tutaj moim zdaniem trzeba sprostować. Jeżeli chodzi o osadnictwo tatarskie na terenach Królestwa Polskiego, a szczególnie Wielkiego Księstwa Litewskiego, to taka największa fala to dopiero lata po tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Po bitwie, zresztą wielkiej bitwie, o której niewiele się, się pisze czy mówi pod Worsklą, gdzie gdzie część pokonanych wojsk tatarskich faktycznie, faktycznie osiedlała się na terenach Wielkiego Księstwa Litewskiego. I tutaj Zawilski pisze, podając przykład, że w roku tysiąc czterysta trzecim bodajże, mogę pomylić się o rok czy dwa, taka sytuacja miała miejsce w okolicach Lwowa, gdzie ci Tatarzy chcieli osiedlić się na terenie miasta, ale z uwagi na profesję, a zajmowali się wyprawianiem skór, co właśnie również wiąże się z nazwą Bełchatowa, bo um, istnieje słowo bełchtać, bełtać, czyli wyprawiać skóry. A więc ci Tatarzy, którzy zajmowali się tym bełchtaniem, wyprawianiem skór, wypędzeni zostali za mury Lwowa właśnie w tym roku tysiąc czterysta trzecim. No i Zawilski doszedł do wniosku, że być może u nas było tak samo. Mówiąc o Lwowie, porównując go z Bełchatowem, tak naprawdę dużo mniejszym, czy z Grocholicami, doszedł do konkluzji takiej, że ci Tatarzy przyjechali tutaj, chcieli osiedlić się w Grocholicach, ale z uwagi na to, że zajmowali się bełchtaniem, wyprawianiem skór, mówili bełkotliwie, w dodatku no, no nie, nie byli przybyszami, z których zadowoleni byliby Grocholiczanie, stąd ci wypędzili ich ze swojej miejscowości, no i No i ta grupa tatarska miała założyć swoją osadę, którą nazwała Bełchatowem właśnie od tego bełchtania, bełtania, czy od bełkotliwej mowy. No tyle jeżeli chodzi o Zawilskiego. Tak jak wspominam, głównie osadnictwo tatarskie to jednak czasy po roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym, a tutaj mówimy o roku tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym, o bitwie, o bitwie, o, o czasach bitwy pod, pod Legnicą. Ja myślę, że nie szedłbym tak daleko, jeżeli idzie o tą nazwę. Oddałbym tutaj głos językoznawcom, badaczom właśnie toponimów, czyli nazw własnych, między innymi miejscowości, którzy mówią jasno, że Bełchatów, którego pierwsze zapiski nazwy pochodzą z roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego pierwszego, to miejscowość o typie nazwy dzierżawczej. Jak to rozumieć? Czyli na, na, miejscowość, która, której nazwa mm, pochodzi od nazwy pierwszego właściciela czy założyciela danej osady. No i ta końcówka ów, kiedyś pisana jako off, O V, czyli sufiks, Bełchat off, czyli Bełchat ów dzisiaj, oznaczałoby mniej więcej tyle, że założycielem tej miejscowości była to wieś, której, znaczy miejscowość, osada, której nazwa pochodzi od właściciela Bełchata. I tutaj trzeba byłoby się zastanowić, kim ten Bełchat był i dlaczego nazywał się Bełchatem. Tego do końca nie wiemy, ale naj, najprościej rzecz ujmując, to właśnie Bełchat jako założyciel czy właściciel tej osady Dał początki nazwie Bełchatowa, czyli miejscowość, która, która posiadała imię, posiadała nazwę właśnie od tego imienia, ewentualnie przezwiska. Dam przykłady dużo prostsze. Piotrków, czyli stolica regionu, nosi swą nazwę od Pietrka bądź Piotra. Bogdanów od Bogdana, Miłaków od Miłka. Szukać dalej w, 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 w najbliższych okolicach, no te wszystkie miejscowości, które kończą nam się o, na, na ow, ów, Dobrzelów od Dobrzela. Co więcej, językoznawcy doszukują się tych imion czy przezwisk, w, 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 wspominając czy wzmiankując o nich w różnego rodzaju słownikach dotyczących, powiedzmy to, języka staropolskiego. A więc te imiona czy przezwiska gdzieś w przeszłości się pojawiały. Dziś kompletnie już nieznane, ale w, bardzo często pojawiają się, pojawiają się właśnie jako te, które dały początek nazwom. Jeżeli chodzi o datę pojawienia się nazwy Bełchatów w zapiskach, to źródłowo nazwa ta po raz pierwszy pojawia się w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego pierwszego. A więc jest to miejscowość sięgająca swą historią co najmniej schyłku czternastego wieku. A więc jest to miejscowość bardzo e, stara, e, jeśli idzie o jej proweniencję, bo to, że ona występuje po raz pierwszy w tym roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym pierwszym, nie oznacza, że nie mogło być jej kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat wcześniej. Tu no, mamy ten zapis, zresztą wielu miejscowości, bo Bełchatów, Politanice, Dobrzelów, to są, no mówię, wymieniam tylko kilka. To są te miejscowości, które po raz pierwszy w zapisach historycznych właśnie pojawiają się w tych latach dziewięćdziesiątych czternastego wieku czy w pierwszej dekadzie wieku piętnastego. A więc są to naprawdę solidne i sędziwe już, soliwe, solidne i sędziwe już miejscowości. Oczywiście w pierwszej kolejności funkcjonujące przez wiele lat jako osady wiejskie. Niektóre tak zostały po dzień dzisiejszy, a w przypadku Bełchatowa no w tym, w tym, w tym wieku osiemnastym mieliśmy awans do rangi miasta i Bełchatów zaczął się no, całkowicie inaczej rozwijać, odchodząc od tej gospodarki czysto, czysto wiejskiej.
I to właśnie był już zapis Bełchatów? Czy on był jakoś zniekształcony, nie wiem, Belchacki, Bełchów?
Bełchatow z V na końcu, a więc ten sufiks, czyli końcówka jest O F, O V, a nie U W. Jeżeli chodzi o tą ewolucję czy rozwój zapisu, subskrypcji nazw, to one się na przestrzeni wieków niekiedy, jak dziś na to spojrzymy, bardzo zmieniały. Aczkolwiek znaczenie pozostawało to samo. Żeby zrozumieć nazwę miejscowości, Bardzo ryzykownie jest patrzeć przez pryzmat współczesnego zapisu. Jednak trzeba szukać źródeł, które pozwolą nam spojrzeć, jak ten zapis wyglądał. Czym wcześniej, tym lepiej dla badającego. W przypadku Bełchatowa był Bełchatow, czyli Bełchat O V, ten sufiks ow. Szanowni Państwo, podsumowując e, cały ten wywód, e, stwierdzić można <laughs> jednoznacznie, że mamy takie dwie, e, no powiedzmy to hipotezy, które odnosiłyby się, czy które traktowałyby o, o, o kwestiach pochodzenia nazwy Bełchatów. Pierwsza, no ta dużo bardziej ciekawsza, bardziej sensacyjna, mówiąca o tym, że jednak Bełchatów założony został przez e, przybyłych tutaj ze wschodu osadników tatarskich, posługujących się niewyrazistą mową, e, trudniących się bełtaniem, bełchtaniem, czyli wyprawianiem skór. A więc no, takie postawienie sprawy pozwala na postawienie kolejnych pytań, jest dużo ciekawsze. No jest ta wersja być może mniej ciekawsza, w mojej opinii dużo bardziej prawdopodobna i na tym, na tym, na tym można byłoby zakończyć, że Bełchatów to miejscowość o pochodzeniu nazwy typowo dzierżawczej, odnoszącej się do pierwszego właściciela, Bełchata. Pytanie dla przyszłych, czy dla językoznawców, czy dla osób, które, które zajmują się badaniem toponimów, to kim był ów Bełchat? Bo to jest ciekawość, bo być może on faktycznie, tak jak ten Kluk, czy Postękała, <laughs> Bełchat też miał jakąś cechę charakterystyczną, która spowodowała, że go tym Bełchatem nazwano. Być może on bełkotliwie mówił, stąd nazwany był Bełchatem. Warto spojrzeć na to i być dumnym, że Bełchatów nosi tę nazwę od tak wielu już lat, spokojnie można powiedzieć stuleci, i, i badać tę historię, no, być może doszukując się kolejnych jej, kolejnych jej ciekawych elementów dla, dla potomnych.